Cześć, witajcie na nowym odcinku na moim kanale. Dawno nie było odcinka, ale... Ale no... No nie mogłam. Z różnych powodów. Mm, nie wiedziałam, co nagrać. E, no, ale dzisiaj już się pojawił odcinek. Nie wiem, kiedy to oglądasz. Mm. A więc w dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić parkury, ale jak zginę, to usuwam skina. Bardzo bym nie chciała polubić tego, bo właśnie dwa, dwie osoby mnie polubiły. Um, um, no boję się. Mam sporo skinów. W sumie. Mm. No i mam nadzieję, że zginę jak najmniej razy, bo mm, nawet fajne skiny. Nie wszystkie chcę usuwać. No dobra. No to zaczynamy. Myślę, że na razie yy, weźmiemy ten parkour, bo jest fajny. Lubię go. Nie przechodziłam go, ale chyba go nie przeszłam, bo coś tam mi, mi przeszkodziło. Sprawdzimy. Nie, nie przeszłam go. No więc tak. Tam coś jest? Mam nadzieję, że nie. A, chyba jest. Dobra, trudno. Jak jest tam, to trudno. Dobra. Później usunę skina, bo... Bo tak. Hmm, bo chcę tego parkurem przejść. A więc jeden skin już usunięty. Znaczy jeszcze nie usunięty, ale będzie. Ejku, stresuję się. Nie chcę zginąć, naprawdę nie chcę zginąć. Bardzo nie chcę zginąć.
W ogóle to możecie lajkować, nie, zm- nie zmuszam, ale możecie lajkować moje skiny. Mm. Jak jeszcze w ogóle po tym odcinku ja będę miała. A i jak coś wróciłam do telefonu. Nie wiem czemu, ale wróciłam do telefonu. No, czyli, że gram teraz na telefonie. Mm, ale będą chyba odcinki jeszcze na komputerze. No, różnie będzie. Mm, napiszcie w komentarzu, czy wolicie, jak gram... Ojejku, jak gram na e, telefonie, czy na komputerze. Bo ja szczerze... No, wolę grać na komputerze, ale nagrywać chyba na telefonie, bo no łatwiej. Dobra. A więc tak, usuwamy pierwszego skina, który to będzie... Czemu to jest lubisz zielony? Aha. Dobra. Um, nie wiem. Mm. Możemy... Dobra, tego usunę. Mm, no! A jeszcze jeden. Nie wiem. Dobra. Dobra. Od razu mi lepiej. I bierzemy się za inny. No to może ten parkour. Też rainbow. Ale fajny. Fajnie by było, gdybym chociaż na jednym parkurze nie zginęła. O, byłoby mega fajnie.
Nie, nie robię skróta, boję się. Będę szła tak jak trzeba, bo boję się. Bardzo się boję. Nie! Zginęłam! Zginęłam. Dobra. Szkoda. Bo bardzo chciałam nie zginąć. Ale skąd ja miałam wiedzieć, że tam nie można ten... Głupie to. Tutaj zrobiłem tak. Hop. Hop. Dobra, i w portal. Czyli tutaj muszę usunąć już jednego skina. Mam nadzieję, że nie będę przechodziła niemożliwych parkurów, bo... Bo nie. Bo pewnie na każdym zginę. O nie. Hmm. Dobra. Wow, meta! Jej, zginęłam tylko jeden raz. Fajnie, wow. Jej! <sighs> Ale się stresuję. Nie wiecie, jak ja się stresuję. Usunę może tego. Dobra. Usuwam. O. Dobra. I jeszcze... No myślę, że przejdziemy sobie jeszcze z dwa parkurki. Szalonego. Dobra. Zaryzykuję. To jest meta. Będę mega ostrożna. Wątpię, że nie zginę. Ale postaram się.
Ojejku. Ale ja się stresuję teraz. Po co ja na tego parkoura wchodziłam? Nie! Nie! Dobra. Jednego skina już usuwam. Ło! To było mega hardkorowe. To wygląda jak trochę skopanka. Dobra. Mam nadzieję, że nie zginę więcej na tym parkurze. W co wątpię. Dobra. No chyba nie. Jejku, dwie kreski. Ojejku, ale stres. Stres nad stresami. Co? Dobra. Nie, sto osiemdziesiąt. A więc usuwamy kolejne dwa skiny. Świetnie, po co ja wchodziłam w ogóle na szalony parkour? No. Dobra. Wkurzyłam się. I to mega. Jeszcze tego sobie przejdziemy. Bo czemu nie?
Dobra. Mam nadzieję, że na tym nie zginę. Bo to już jest ostatni parkour. Bardzo chciałabym na nim nie zginąć. Nawet nie wiecie, jak bardzo chciałabym na nim nie zginąć. W ogóle, co ja myślałam, że ja na szalonym parkurze nie zginę. Przecież ja jestem takim nobem. Tutaj są sto osiemdziesiątki. Dobra. Teraz to. Oj, przepraszam, że nic nie mówiłam, ale wkurzyłam się i jednocześnie się skupiałam. No, ale... Świetnie. Nie! Co ja zrobiłam? Hmm. Dobra. Na tym... Na tym parkurze nie zginę. To dobrze. Jej! Dobra. Co? Co? Już go przechodziłam? Dobra, nawet o tym nie wiedziałam. Ale trudno. No. I na tym już zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I zostawcie łapeczkę w górę. Um, no i pa pa!